Czy administracja Trumpa naprawdę rozumie, co robi? Jak można wstrząsać całym światem, sprzedając broń za osiemset dwadzieścia pięć milionów dolarów, w tym ponad trzy tysiące irańskich rakiet? Dlaczego Karoline Leavitt, rzecznik Białego Domu, twierdzi, że nie ma mowy o pokoju między Rosją a Ukrainą? Czy to oznacza, że Trump i jego zespół są na naprawdę złej drodze? A na razie zapraszam do subskrypcji mojego kanału GeoPuls. Zostawcie lajka w środku filmu, komentarz składający się z siedmiu słów, a jeśli uznacie to za stosowne, podzielcie się tym filmem z innymi. To będzie duże wsparcie dla mojego kanału. Dziękuję i kontynuujemy. Administracja Trumpa podjęła decyzję o sprzedaży dużej partii uzbrojenia Ukrainie, co wywołało ogromne kontrowersje. W ramach tej transakcji na Ukrainę mają trafić rakiety, których zasięg wykracza poza to, co można by uznać za defensywne. Karoline Leavitt, rzeczniczka Białego Domu, ogłosiła, że zarówno Rosja, jak i Ukraina nie są gotowe na zakończenie konfliktu. W obliczu tego chaosu nasuwa się pytanie, czy ten krok faktycznie zagraża procesowi pokojowemu. Rosja wielokrotnie podkreślała, że dostarczenie broni, w tym rakiet, jedynie podsyca wojnę. Z drugiej strony Trump argumentuje, że jego działania to nie prowadzenie wojny, lecz jedynie sprzedaż broni dla NATO. Co więc się dzieje? Chaos, który widzimy, to wynik niekompetencji i braku spójności w kierownictwie. Każdego dnia zmieniają się narracje, a obietnice wygłaszane przez Trumpa zdają się być nie tylko niemożliwe do zrealizowania, ale wręcz sprzeczne. Prezydent Trump nie jest w stanie stworzyć spójnej wizji tego, co się dzieje na świecie. Presja ze wszystkich stron, od obietnic zakończenia wojny po niezadowolenie amerykańskiej opinii publicznej, która ma dość długotrwałego konfliktu, aż po interesy przedsiębiorstw zbrojeniowych, które żyją z wojny, komplikuje sytuację. Wydaje się, że Trump i jego administracja są jedynie marionetkami w rękach neokonserwatystów, którzy zyskują na wojnie, a jednocześnie są jej ideologami. Trudno nie dostrzegać, że administracja nie ma planu na wyjście z tej sytuacji. Słabość w dążeniu do pokoju jest oczywista. Osiągnięcie pokoju nie jest czymś, co wydarza się samo. Wymaga ono przemyślanej struktury, która musi być jasno określona i uzasadniona. Potrzebne są negocjacje, a nie krótkie spotkania. W obecnej sytuacji nie ma na to żadnych szans. To smutne i niepokojące, że amerykańskie kierownictwo wykazuje taką niekompetencję. Z kontraktu wynika, że Ukraina ma otrzymać tysiąc irańskich rakiet rocznie. Z jednej strony administracja Trumpa zapewnia, że nie pozwoli na ataki na Rosję z terytorium Ukrainy przy użyciu amerykańskiej broni. Z drugiej jednak strony widzimy, że to ogromne wsparcie dla Ukrainy wysyła Rosji zupełnie sprzeczny sygnał. Choć nie jestem ekspertem wojskowym, wydaje mi się, że to tylko przedłuży konflikt.
W Ukrainie rządzi niewielka grupa ludzi, która działa w skrajnie korupcyjny sposób, nie zwracając uwagi na potrzeby obywateli. Większość Ukraińców pragnie zakończenia wojny, ale ich głos zostaje zignorowany. Wydaje się, że sytuacja jest w rękach przestępców, zarówno w Stanach Zjednoczonych, Europie, jak i na Ukrainie. Tak naprawdę tylko Rosja chce zakończenia konfliktu i to na warunkach, które sama przedstawiła, czyli neutralności Ukrainy oraz pewnych ustępstw terytorialnych. Te warunki są rozsądne i mogłyby stworzyć podstawy do zakończenia wojny przy zachowaniu suwerenności Ukrainy w granicach sprzed wojny. Niestety nie widać chęci do osiągnięcia takiego porozumienia. Potrzebujemy lidera, który potrafiłby wypracować klarowną strategię, trzymać się jej i prowadzić negocjacje. W tej chwili tego brakuje, co oznacza, że czekają nas jeszcze większe walki, więcej zniszczeń. Ostatnie dni przyniosły potężne ataki rakietowe i dronowe na Kijów. Można się spodziewać, że takich ataków będzie więcej, co tylko zwiększa ryzyko dalszej eskalacji konfliktu, a nawet powrotu do niebezpieczeństwa wojny nuklearnej. Niezależnie od tego, jak bardzo niekompetentne jest amerykańskie kierownictwo, wiele wskazuje na to, że europejscy liderzy, tacy jak Starmer, Merz i Macron, również nie potrafią znaleźć wyjścia z tej sytuacji. Teraz Europa z niepokojem rozważa pomysł stworzenia strefy buforowej, co ma rzekomo służyć jako część jakiegoś mieszanego porozumienia pokojowego. Jednak jak zauważył profesor Sachs, nikt tak naprawdę nie prowadzi negocjacji z Rosją. Nawet po tym, jak U S A uczestniczyły w rozmowach na Alasce, europejscy liderzy wydają się być całkowicie zamknięci na jakiekolwiek rozmowy z Rosją. To, co obecnie dzieje się w Europie, wydaje się chaotyczne i pozbawione jakiejkolwiek wizji. Europejczycy wciąż stawiają na wojnę, ignorując głosy mówiące o potrzebie negocjacji. Niektórzy z nich wydają się wręcz nieprzygotowani do podjęcia odpowiedzialności za to, co się dzieje. Na przykład Merz, który wydaje się być niepoprawnym podżegaczem wojny, nie mówi ani słowa o pokojowym rozwiązaniu. Niemcy, jako największa gospodarka Europy, powinny mieć ważną rolę w dążeniu do pokoju. Kraj ten ma smutną historię związaną z drugą wojną światową, gdzie straty wyniosły aż dwadzieścia siedem milionów ludzi. Mimo to, zamiast dążyć do zakończenia konfliktu, wielu przywódców zdaje się stawiać na kontynuację walki. Cała sytuacja jest niepokojąca. Historia uczy nas, jak niebezpieczne mogą być nieodpowiedzialne działania polityków. Obecnie obserwujemy, jak wielu liderów politycznych ignoruje konieczność dialogu, co jest wręcz szokujące. W obliczu takiej potrzeby, by szukać rozwiązania, nie słyszymy nawet prób rozpoczęcia negocjacji. Sytuacja ta przypomina nam, jak ważne jest, aby przywódcy podejmowali mądre decyzje, zamiast igrać z ogniem wojny. Czy Donald Trump i jego administracja rzeczywiście wspierają masowe mordy? Jak to możliwe, że Stany Zjednoczone, które tak głośno mówią o prawach człowieka, milczą na temat tego, co dzieje się w Gazie? I czy świat naprawdę obchodzi, co myślą o tym Amerykanie? Te pytania stają się coraz bardziej palące w kontekście obecnych wydarzeń.
Podczas gdy w Gazie trwa dramatyczna sytuacja, administracja Trumpa zdaje się nie tylko ignorować, ale wręcz wspierać działania, które niektórzy określają mianem gnozy. To nie jest brak aktywności, to wręcz aktywne popieranie masowych zabójstw. Zachodnie wartości, jak się okazuje, obejmują również prawo do zabijania ludzi uznawanych za innych, za podludzi, czy po prostu tych, którzy nie należą do naszej religijnej grupy. Tak wygląda rzeczywistość, w której żyjemy, a która zdaje się jest akceptowana przez wielu. W kontekście tego, co dzieje się w Gazie, Departament Stanu U S A ogłosił, że palestyńscy oficjele nie będą mogli wziąć udziału w sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z, która odbędzie się we wrześniu, ponieważ domagają się uznania Palestyny. I to jest prawdziwy skandal. Stany Zjednoczone, które same uczestniczą w gnojeniu, blokują głos, który mógłby domagać się sprawiedliwości. Przepraszam, ale to absurd. Nie można zapominać, że sytuacja w Gazie i wsparcie dla Ukrainy są ściśle ze sobą powiązane. Jak zauważył Peter Navarro, znany krytyk Chin i doradca Trumpa w sprawach handlu, sytuacja na Ukrainie jest teraz wojną Trumpa. To, co dzieje się w Gazie, to również odpowiedzialność byłego prezydenta. Mamy do czynienia z gnozą, ale także z podsycaniem globalnego konfliktu. Ten konflikt ma swoje źródło w nieustannym napięciu między Stanami Zjednoczonymi, Rosją i Chinami. W rzeczywistości, jak zauważają niektórzy analitycy, Stany Zjednoczone nie są w stanie pokonać żadnej z tych potęg. Jest to proces, który ma swoje konsekwencje nie tylko dla polityki światowej, ale również dla gospodarek krajów, które próbują się w tym zawirowaniu odnaleźć. Jednym z istotnych punktów, które należy podkreślić, jest to, że Stany Zjednoczone muszą zmagać się z coraz silniejszymi głosami krytyki. Kraje BRICS, do których należy między innymi Brazylia, Indie, Rosja i Chiny, zacieśniają współpracę i są coraz bardziej zjednoczone. Wzrost wpływów tych państw stawia pod znakiem zapytania dotychczasową hegemonię U S A. Przykłady z ostatnich tygodni pokazują, jak intensywna dyplomacja toczy się między tymi krajami, co tylko pogłębia izolację Stanów Zjednoczonych na arenie międzynarodowej. Co więcej, nie tylko polityka zagraniczna U S A jest w kryzysie, również wewnętrzna sytuacja w kraju nie napawa optymizmem. Ostatnie badania pokazują, że Donald Trump cieszy się zaledwie trzydziestoma siedmioma procentami poparcia wśród Amerykanów, podczas gdy pięćdziesiąt pięć procent nie aprobują jego działań. To obnaża iluzję jego rzekomego wpływu i kontroli nad sytuacją. Na tym tle nasuwa się pytanie, na ile Stany Zjednoczone mogą kontynuować swoją politykę bez zrozumienia, że żyjemy w świecie wielobiegunowym. Izolacja, w którą popadają, nie jest jedynie problemem politycznym, lecz również ekonomicznym. Jak długo jeszcze będą ignorować to, że są jedynie niewielką częścią globalnej społeczności, liczącą mniej niż pięć procent ludności świata, a ich dominacja staje się coraz bardziej iluzoryczna?
W obliczu tego wszystkiego można zadać pytanie, czy rzeczywiście możemy liczyć na to, że coś się zmieni? Czy Stany Zjednoczone, które nie potrafią porozumieć się z własnymi sojusznikami, będą w stanie odnaleźć drogę do normalizacji stosunków z resztą świata? Wydaje się, że odpowiedzią na te pytania jest coraz bardziej widoczne załamanie dotychczasowego porządku światowego i początek czegoś nowego. Ale co to właściwie oznacza dla ludzi na całym świecie? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Konflikt w Gazie, napięcia na Ukrainie oraz rosnąca siła krajów BRICS to tylko zwiastuny większych zmian, które czekają na nas w nadchodzących latach. Czy naprawdę dwa miliony ludzi w Gazie mogą być tylko statystyką? Jak wiele jeszcze musimy stracić, zanim zrozumiemy, że posiadanie broni jądrowej w rękach nieodpowiedzialnych liderów to przepis na katastrofę? Czy w obliczu tak wielkich zagrożeń nie powinniśmy domagać się czegoś więcej niż tylko wielobiegunowości w polityce światowej? Sytuacja w Gazie to nie tylko kryzys humanitarny, to prawdziwe piekło, które dotyka miliony niewinnych ludzi. Dwa miliony osób, które codziennie muszą zmagać się z konsekwencjami konfliktu, braku dostępu do podstawowych usług i niemożnością prowadzenia normalnego życia. W obliczu tak tragicznych okoliczności wydaje się, że światowa społeczność powinna zareagować w sposób zdecydowany i odpowiedzialny. Jednak, jak głosi jedna z gorzkich prawd, brakuje nam elementarnej uczciwości w tym, jak potrafimy współżyć na tej planecie. Amerykańska polityka, a zwłaszcza myślenie amerykańskie, często opiera się na przekonaniu, że Stany Zjednoczone nadal dominują w globalnych sprawach. To myślenie staje się niebezpieczne, gdyż prowadzi do ignorowania rzeczywistości, w której żyjemy. Ignorując lokalne problemy i koncentrując się tylko na własnych interesach, U S A nieświadomie przyczyniają się do pogłębiania konfliktów, które zdają się wymykać spod kontroli. Warto zauważyć, że to nie tylko zewnętrzne czynniki, ale także wewnętrzne niepowodzenia wpłynęły na obecny stan rzeczy. Amerykańskie przekonanie, że Waszyngton jest w stanie kształtować losy świata według własnych planów, to złudzenie, które może prowadzić do tragicznych konsekwencji. W obliczu rosnących napięć międzynarodowych prawdziwą odwagą byłoby dostrzeganie problemów w ich szerszym kontekście i dążenie do współpracy opartej na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Przyszłość nie należy do tych, którzy zamykają oczy na cierpienie innych. Potrzebujemy nowego podejścia, które wykracza poza dotychczasowe schematy. Choć wielobiegunowość w polityce międzynarodowej jest ważna, nie wystarczy. To, czego naprawdę potrzebujemy, to uczciwość i zdolność do otwartego dialogu. Tylko wtedy możemy zbudować świat, w którym każdy człowiek, niezależnie od miejsca, w którym żyje, będzie mógł prowadzić życie w godności i spokoju. Czy jesteśmy gotowi podjąć tę odpowiedzialność? W obliczu poważnych zagrożeń, które niosą ze sobą nie tylko konflikty, ale także globalne wyzwania, takie jak zmiany klimatyczne czy pandemia, musimy zjednoczyć siły. Tylko w ten sposób możemy znaleźć drogę do pokojowego współistnienia. Dialog, zrozumienie i gotowość do działania są kluczowe w obliczu współczesnych wyzwań.